Puszczak nie wstydzi się powiedzieć, kurpiem był mój dziad i ja kurpiem jestem.
Niech te słowa Adama Chętnika staną się mottem dzisiejszej Akademii poświęconej ziemi kurpiowskiej. Witamy serdecznie na pierwszej szkolnej Akademii Mój Region Kurpie.
Przed Państwem Polkę Dąbrowską zaprezentował zespół pieśni i tańca Kurpie Białe z Dąbrowy pod kierownictwem pana Sylwestra Chojnackiego.
Zapraszamy na scenę panią Dorotę Dębską, wicedyrektor szkoły, i prosimy o zabranie głosu.
Chojnowska. To dzięki ich inicjatywie, także bardzo owocnej pracy, możemy tu wszyscy być i uczestniczyć w czymś niezmiernie istotnym dla każdego człowieka, bo troska o małą ojczyznę pozwala urzeczywistniać słowa świętego Jana Pawła II. Patriotyzm oznacza umiłowanie tego, co ojczyste, umiłowanie historii, tradycji, języka czy samego krajobrazu ojczystego.
Jest najmłodszym rodzajem, najbardziej popularnym, kojarzącym się z naszą Puszczą Białą. Mamy bardzo ładne koszule. Te koszule są lniane, wykonywane były przez kurpianki, dlatego że każda kurpianka wykonywała w całości strój od podstaw. Wykonywała kieckę, która nazywa się kitlem, taką wełnianą na podstawie lnianym i wykonywała płócienną koszulę.
Białą nalotą odziana i od tego nalotu nazwa puscy dana. Pusco moja biało, ty mię żywić musisz i w casie mokradli, i w casie wielkiej susy. Pusco moja, pusco biało, lubić musowo ciebie, bo nikiej lepiej nimo chyba tilo w niebie.